Kiedyś dane mi było odbywać postulat u kapucynów w podkrakowskiej miejscowości, gdzieś koło Balic, niedaleko lotniska. No, to był piękny epizod w moim życiu. Niestety na tym się zakończył. Z mojej własnej decyzji, która kosztowała mnie uf, dużo. Ale nie o tym, nie o tym chciałem powiedzieć. Jan odbywał postulat i pewnego dnia służył do mszy wraz z innymi i, i, i tuż przed komunią e, zdarzył się niesamow- zdarzył się niesamowita, wydarzyła się niesamowita rzecz. Było dwóch celebrantów, jeden z nich, starszy, starszy brat, no, ksiądz, jak byśmy go nazwali, e, oni tam nazywają siebie ojcami, mm, to też ciekawy epizod. E, Podszedł do, myśmy tam klęczeli na tych stopniach bardzo blisko, więc dobrze widzieliśmy i dobrze słyszeliśmy. To był taki ciekawy braciszek z taką długą, siwą brodą, taki, co to byś powiedział, taki no, z werwą braciszek. I tam wsadził ten kluczyk do tabernakulum i, i zauważyliśmy, że coś jest nie tak. Coś się nie chce otworzyć. I tak, i tak, a tu już ludzie czekają. I, i w żaden sposób nie może tego otworzyć. W pewnym momencie wypowiedział taką kwestię. A co za diabeł tam siedzi? <laughs> Do dziś mnie to rozbawia. Wiem, że y, może ta historia jest dla ciebie niezbyt do śmiechu. Dla mnie ona jest jednak bardzo kuriozalna i, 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 bardzo, i bardzo zabawna. Zwłaszcza po, po tym, że, że wiem, że rzeczywiście on tam siedzi. Że rzeczywiście on tam siedzi. Ale to, to na marginesie, nie obrażaj się. Ja mam prawo myśleć i mówić, co chcę. Jeżeli ty tego nie chcesz słuchać, to wyłącz. Ale ja wiem, co mówię. Ale ja wiem, co mówię, bo ja wiem, co jest napisane w Piśmie Świętym, co powiedział Jezus i jakich obrazów użył, żeby ukryć pewną rzeczywistość. Ty teraz tego nie rozumiesz, ale uwierz mi, że ja mówię prawdę, bo nie tylko ja tak mówię.
Pismo Święte tak mówi, dwóch świadków o tym mówi. Więc moje gadanie tu nie ma znaczenia. Oni to mówią, a ja tylko po nich powtarzam. I rzeczywiście mógł sobie ten braciszek tak proroczo powiedzieć, <laughs> co za diabeł tam siedzi. Ja wiem. On mówił o, o tym zamku nieszczęśliwym, jednak nie powinien użyć y, takiego wyrażenia, ponieważ jeśli wierzysz, że tam jest Jezus, to on by nie pozwolił, żeby jakieś zło siedziało w jego domku, prawda? Żeby jakieś zło przeszkadzało mu przyjść i nakarmić głodnych ludzi, w tym tutaj także postulantów, którzy tam w dość dużej grupie wtedy byliśmy, około czterdziestu czy ponad czterdzieści osób było tam zebranych. Tą króciutką opowieścią dzielę się z tobą, nie żeby cię, bracie i siostro, w jakikolwiek sposób prześladować, śmiać się z ciebie, kpić z twoich wierzeń, nie. Po prostu uważam, że ta historia jest arcyśmieszna. Dla mnie była wtedy <laughs> bardzo śmieszna. <laughs> Zwłaszcza, że ja widziałem tego braciszka i on po prostu wyglądał idealnie. Idealnie można byłoby go spokojnie nagrać do roli na przykład no, ta książka Don Camillo. O, Don Camillo, wypisz, wymaluj Don Camillo. Jeśli nie znasz tej książki, to polecam gorąco, to są tomy książek. Don Camillo i, i Trzódka Chrystusa. No wiele jest tam tych tytułów, bo to jest kilka tomów tej, tej, tej książeczki. Don Camillo i, i byłby <laughs> idealny właśnie, jak on to powiedział. Tam siedzi. Do usłyszenia.